Mężczyzna, ojciec powinien być wychowawcą. Więcej, mężczyzna ojciec zawsze jest wychowawcą. Niestety nie zawsze zdaje sobie z tego sprawę, więc bywa dobrym lub złym wychowawcą swoich dzieci. Rzecz w tym, żeby był dobrym wychowawcą. Jest takie powiedzenie, no, generał francuski w czasie pierwszej wojny światowej powiedział, że wojsko jest, jest jak makaron. Nie da się go pchać, trzeba ciągnąć. Ja to sobie przerobiłem na wychowanie. Wychowanie dziecka, dziecko w wychowaniu jest jak makaron. Nie da się go popychać do wartości, trzeba go do wartości pociągać. I, czyli najbardziej ważna, najbardziej fundamentalna zasada wychowania, moim zdaniem, to jest bycie przykładem dla wychowanka. Pociągającym przykładem. Nie da się wypychać dziecko do wartości, siedząc w wygodnym fotelu bez własnego wysiłku. To jest, to jest absolutnie nierealne. A więc my, troszcząc się o wychowanie naszych dzieci, przede wszystkim powinniśmy dawać przepiękny przykład, żeby pociągać dzieci do takiego życia jak moje. Oczywiście mamy też w dużej mierze sterować zachowaniami nawet dzieci, ukierunkowywać na takie czy na inne wartości. Tak, przekazanie świata wartości to jest funkcja ojca. Tak jak mama wielu rzeczy dzieci uczy, tak generalnych tych spojrzenia na życie, na świat wartości, na, na sens życia, to dzieci podpatrują i podglądają od ojca. Gdy mówimy o wychowaniu, warto sobie uzmysłowić parę takich drobnych technicznych szczegółów. Bardzo ważna w wychowaniu, zwłaszcza jeśli chodzi o ojca jako wychowawcy, w wychowaniu jest ważna spokojna stanowczość, nie hałaśliwe egzekwowanie, spokojna stanowczość. To jest połączone z tak zwaną indukcją. Jeżeli przekazujemy dziecku jakieś no, rozkaz, prośbę, rozporządzenie i sami w środku się wahamy, czy ono to zrobi, to możemy być pewni, że dziecko to lukę wyczuje i nie zrobi tego. Natomiast jeżeli mówimy coś i mamy absolutne przekonanie, że dziecko musi to zrobić, to dziecko to robi. Jest to bardzo pomocne dla dziecka, żeby znajdowało się w klarownych sytuacjach, żeby wiedziało, że jak tata powiedział, to nie ma odwołania. I dzieci czasem próbują, sprawdzają, ile można tam naciągnąć, ile oszukać, na ile da się mm, ominąć rozporządzenia. I dobrze jest dla dziecka, dla jego rozwoju, żeby w domu była instancja. Mama nie może tej funkcji pełnić, bo mama wydaje tyle poleceń, że nie jest w stanie nawet ich spamiętać, a to dopiero wyegzekwować. Niedobrze jest, jak mama próbuje zatrudnić ojca dzieci do egzekucji jej poleceń. No weź, no kazałem mu posprzątać klocki, nie posprzątał, no weź, zrób coś z nim.
Szkoda. Lepiej ojca zachować na rzadkie polecenia, ale absolutnie nieodwołalne, wykonalne. Jest to potrzebne, ta stabilność, ten, yy, ta pewność, jak tata powiedział, to trzeba zrobić. To może być wzmacniane przez mamę. No dzieci, przecież tata powiedział. Jak mogłyście tego nie zrobić? Taka solidarna y, współpraca między mężem a żoną w budowaniu takiego autorytetu wychowawcy ojca jest bardzo ważne. Zwłaszcza wtedy, gdy nasze dzieci dorastają, gdy dzieci zaczynają ocierać się o fałszywe wartości, zaczynają mieć, otrzymać różne propozycje, wydaje się atrakcyjne, a nieraz zgubne. Do tego jest ojciec jako wychowawca, żeby uchronić przed pójściem dzieci na te fałszywe lepy y, współczesnego świata.